Ponadczasowe, fantazyjne oraz praktyczne atestowane szkło bezpieczne. Szklane panele laminowane to idealne rozwiązanie dla wszystkich, którzy cenią sobie piękno połączone z funkcjonalnością. Panele szklane firmy Max Plus z trwałą grafiką stanowią doskonałą dekorację w domu lub w biurze i niebanalnie ożywią każde wnętrze. Max Plus to także wydruki wielkoformatowe, między innymi tapety 3D. Wykwalifikowany zespół zapewnia pomiar, projekt oraz montaż u Ciebie w domu. Max Plus, agencja reklamowa, ulica Pułaskiego 31, Kalisz.
Jestem Wesoły Romek, zbuduję z tobą domek. Odwiedź składy budowlane Wesołek.
Odmień z Wesołkiem swój ogród. Szeroki wybór kruszyw dekoracyjnych i artykułów ogrodniczych.
Materiały budowlane Wesołek. Wysoka jakość w rozsądnej cenie.
Czerniak należy do jednych z najczęściej spotykanych raków skóry. Występuje on nie tylko w obrębie skóry, ale również oka, nosa oraz ust. Jest to nowotwór bardzo agresywny. W przypadku przerzutów jest trudny do leczenia. Należy unikać opalania pomiędzy godziną 11 a 16. Podczas opalania używać odpowiednich filtrów oraz używać nakrycia głowy, innych części ciała, a także wykorzystywać okulary z filtrami UV. Bardzo ważnym elementem jest również to, że jeśli zaobserwujemy, coś się dzieje złego na skórze, od razu udajemy się do lekarza specjalisty.
Jest wtorek, 15 czerwca, Agnieszka Giesze. Dzień dobry, pora na kwadrans z życia miasta. A dziś w programie: Za chemikalia przed sąd.
Prokurator przedstawił mężczyznom zarzut. Składowali 107 beczek o pojemności 200 litrów każda.
Chcemy po prostu mieszkać zdrowo i bezpiecznie, a nie tutaj na takiej bombie chemicznej.
Emocje w strefie kibica. Przeczytaj i podaj dalej. Dziś święto book crossingu.
Bo naprawdę mam ciekawe książki i na rynek po 2 złote sprzedaję. A chętnie bym właśnie dała, żeby sobie ktoś to wziął.
Pamiętajmy, jeżeli zabieramy książkę, przynieśmy chociaż jedną w zamian.
Trzej mężczyźni z Dolnego Śląska staną przed sądem za stworzenie toksycznego składowiska w Czartkach w powiecie kaliskim. Substancje, jakie składowali w wynajętym gospodarstwie, były wyjątkowo niebezpieczne, co potwierdziły przygotowane w trakcie śledztwa ekspertyzy. Akt oskarżenia trafił właśnie do sądu.
Czartki, wieś w gminie Żelazków w powiecie kaliskim. Spokój jego mieszkańców i sielski obrazek miejscowości zburzyły beczki z chemikaliami, a wszystko zaczęło się równo rok temu. Siostra pana Łukasza postanowiła wynająć stodołę. Rodzinna posesja od pewnego czasu nie była zamieszkiwana.
Daliśmy ogłoszenie do internetu i znalazł się po prostu wynajęca tego terenu. No i podpisaliśmy z nim umowę. Generalnie.
A mówił, do jakich celów chce wynająć?
Tak, generalnie umowa była podpisana na wynajem ciuchy. Pod ciuchy generalnie były, nie wiem, czy lumpeks, czy tego typu rzeczy. Generalnie to jest też w umowie.
Czyli jakaś odzieżowa działalność, że tak powiem.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Ale przywieziono tu coś zupełnie innego.
Co w tych beczkach najprawdopodobniej jest?
Najprawdopodobniej chemikalia typu lakierniczo-pochodne, tego typu rzeczy.
Gdy Łukasz zorientował się, że do stodoły trafiają podejrzane beczki, poinformował o tym służby. Policja na gorącym uczynku zatrzymała trzech mężczyzn, którzy składowali tu beczki.
Policjanci na terenie posesji zabezpieczyli łącznie ponad 100 beczek o pojemności 200 litrów oraz 45 zbiorników o pojemności 1000 litrów. Do sprawy zostało zatrzymanych trzech mężczyzn, kierowca samochodu ciężarowego oraz dwie inne osoby, które pomagały przy załadunku.
Od tych wydarzeń mija rok. Składowane bez zezwolenia substancje poddano badaniom biegłych z zakresu chemii i inżynierii środowiska. Ekspertyzy potwierdziły, że w beczkach są niebezpieczne rozpuszczalniki.
W toku tego postępowania, w oparciu o poczynione ustalenia, w tym m.in. opinie biegłych, prokurator przedstawił mężczyznom zarzut tego, że w okresie pomiędzy 7 maja 2020 roku a dniem 29 czerwca składowali 107 beczek o pojemności 200 litrów każda oraz 44 plastikowe pojemniki o pojemności 1000 litrów każdy z substancją płynną, której skład mógł zagrozić życiu i zdrowiu człowieka lub spowodować istotne obniżenie jakości wody, powietrza lub ziemi, bądź też szkody w świecie zwierzęcym.
Nie tylko wyciek chemikaliów stwarza zagrożenie dla życia i zdrowia oraz środowiska. Ich podgrzewanie może spowodować wybuch. Co najgorsze, pomimo postępów karnych w sprawie, chemikalia nadal zalegają w gospodarstwie.
Moje zdanie to ten, kto przywiózł, niech to zabierze i niech się tym w dalszym ciągu zajmuje, tak? No, podjął też jakąś chyba umowę, że to zutylizuje. No to nie jest miejsce utylizacji. To jest miejsce, w którym my mieszkamy i chcemy po prostu mieszkać zdrowo i bezpiecznie, a nie tutaj na takiej bombie chemicznej.
Mężczyźni początkowo nie przyznawali się do stawianych im zarzutów. W trakcie śledztwa część zmieniła zdanie i potwierdziła ustalenia prokuratury. To mieszkańcy województwa dolnośląskiego. Najprawdopodobniej zostali wynajęci przez prawdziwy mózg akcji tylko do przewozu beczek. Wszystkim grozi do 5 lat pozbawienia wolności.
Piękna pogoda niestety usypia czujność zmotoryzowanych. Dziś rano w Skarszewie na drodze wojewódzkiej nr 470, trasa Kalisz-Turek, zderzyły się Ford Focus i motocykl Kawasaki. Ze wstępnych ustaleń wynika, że 28-latek z powiatu kaliskiego, który jechał motocyklem, jadąc od Kalisza w kierunku Cekowa, na wzniesieniu drogi podjął manewr wyprzedzania kolumny pojazdów i uderzył w Forda, którego kierowca wyjeżdżał z drogi podporządkowanej. Kierowca motocykla trafił do szpitala, ma złamania niezagrażające życiu. 77-latek kierujący Fordem, również mieszkaniec powiatu kaliskiego, nie odniósł poważniejszych obrażeń. Sprawa trafi do sądu. Do drugiego wypadku doszło około 11 na Alei Wojska Polskiego na wysokości targowiska 3 Maja. Tam zderzyły się Volkswagen i Peugeot. Ze wstępnych ustaleń policjantów wynika, że kierowca Volkswagena zatrzymał się przed przejściem dla pieszych. Wówczas na jego tył najechał Peugeot. Kierowca Volkswagena wysiadł z pojazdu, obejrzał auta, po czym odjechał. Po kilkunastu minutach wrócił jednak na miejsce i powiedział policjantom, że to on uczestniczył w zdarzeniu, a odjechał, bo był w szoku. Świadkowie potwierdzili, że to on kierował autem. Volkswagenem kierował 26-latek, był trzeźwy, podobnie jak kierujący Peugeotem 63-letni mężczyzna. Starszy z panów doznał obrażeń i trafił do szpitala. Pierwszy mecz Polaków w Mistrzostwach Europy za nami. Debiutanckie spotkanie to zawsze duża dawka entuzjazmu i silnej nadziei. Jak kibicował Kalisz na głównym rynku? Zobaczcie.
Takich tłumów na rynku nie było już dawno. Pogoda dopisała, frekwencja więc też nie zabrakło optymizmu i wiary w dobry wynik. Kaliszanie oklaskiwali każdą udaną akcję Polaków.
Tutaj wchodzącego Kucki, bo
Humory pogorszyły się po pierwszym golu dla drużyny Słowacji.
Mat! I niestety tracimy bramkę.
Na początku drugiej połowy, po długo wyczekiwanym golu polskiej drużyny, nadzieja i dobre nastroje wróciły, ale tylko na chwilę. Druga bramka Słowaków ustaliła wynik meczu. Kaliszanie w nie najlepszych humorach, ale dotrwali do końca. Siedzieli nie tylko w strefie kibica, ale bardzo licznie w ogródkach śródmiejskich restauracji, bo i tam mogli oglądać mecz.
Przedsiębiorczość to umiejętność, z którą nie wszyscy się rodzą, ale każdy może ją mniej czy bardziej w sobie wykształcić. Warto uczyć się jej w praktyce i to już od dzieciństwa. Z takiego założenia wychodzi szkoła Smart Club. Efekty jej działań można było zobaczyć w miniony weekend w inkubatorze przedsiębiorczości w Kaliszu. Targi Smart Business są cykliczną imprezą organizowaną na zakończenie roku w Smart Club, szkole przedsiębiorczości dla dzieci i młodzieży. Uczniowie w wieku od 7 do 16 roku życia tworzyli firmy w grupach około 5-osobowych. W pracach szczególnie młodszym grupom pomagali trenerzy, ale sporą część zadań uczniowie wykonywali samodzielnie.
Mamy do zaoferowania naturalne kosmetyki domowej produkcji. Zapraszamy na naszą stronę.
Przekrój biznesów stworzonych przez młodych ludzi był dość szeroki, od firm usługowych po produkcyjne. Wśród nich znalazły się biznesy związane z żywnością eko, wykorzystujące ideę recyklingu, ale też biznesy z branży kosmetycznej, modowej, pomagające w rozwoju przedsiębiorczej postawy i inne.
Cieszy nas najbardziej to, że w ramach tego projektu, bez względu na to, czy będą mieli w przyszłości firmę, czy nie, mogli ćwiczyć umiejętność współpracy, umiejętność realizacji celu, umiejętność planowania działań, umiejętność organizacji, czyli te wszystkie rzeczy, których każdy potrzebuje bez względu na to, co będzie robił w przyszłości.
Dzieci i młodzież prezentowały swoje projekty, jak na prawdziwe targi przystało, na stoiskach oraz na scenie. Tam wykazywali się zdolnościami prezentacyjnymi i reklamowymi.
Stworzyliśmy grę Potworne Mnożenie. Chodzi w niej o to, że postaciami można zbierać skarby i walczyć z innymi potworami lub z innymi graczami.
Te warsztaty to nie tylko okazja do tego, żeby oni poznali jakby mechanizmy, jak się realizuje jakieś projekty, ale przede wszystkim do tego, żeby uczyli się współpracować, do tego, żeby uczyli się odpowiedzialności za zadanie, do tego, żeby uczyli się planować, organizować, do tego, żeby uczyli się komunikować między sobą, żeby musieli przerobić różne konflikty, bo wiecie Państwo, że w życiu rzadko kiedy jest zupełnie kolorowo.
Przedsiębiorczość to w tym wymiarze przede wszystkim zaradność i zbudowanie w sobie przekonania, że poradzimy sobie w każdej sytuacji. Można kupić, pożyczyć od znajomych lub wypożyczyć w bibliotece. Książkami można się też wymienić. Idea obchodzonego właśnie dziś, 15 czerwca, Dnia Wolnych Książek jest prosta. Przeczytałeś, ale nie potrzebujesz tej pozycji w domowej bibliotece? Zostaw ją w kawiarni, autobusie, parku lub regale przeznaczonym do book crossingu. W Kaliszu odpowiednio oznaczone półki na uwolnione książki są w każdej bibliotecznej filii, ale też w wielu innych miejscach. Wystarczy się rozejrzeć.
Kiedy narodziła się idea uwalniania książek, niektórzy uważają, że już w XX wieku, inni raczej stawiają na wiek XXI. Wiadomo, że książkami wymieniamy się od zawsze, z rodziną, przyjaciółmi, znajomymi. Jednak ideą book crossingu jest wymiana z obcymi, podzielenie się z nimi opowieściami, które nas zachwyciły lub wiedzą, która nas zaskoczyła.
Książki w ramach bookcrossingu mają krążyć, ale jest taka podstawowa zasada, że nie tylko zabieramy książki do domu, ale wymieniamy się. Także jeżeli rzeczywiście zdecydujemy się na jakąś pozycję z książek uwolnionych, także przynieśmy inną książkę w zamian. Książki mają krążyć.
Przeczytaną, ale niepotrzebną nam już książkę możemy zostawić praktycznie w każdym miejscu, które uznamy za odpowiednie, by znalazła nowego właściciela. W tomie możemy też zostawić wiadomość, że tytuł szuka osoby, która go przeczyta.
Przeważnie kupujemy.
Pan również?
No, żona bardziej jest miłośniczką czytania, ja mniej.
A co myślicie o takiej formie właśnie wymiany książek z osobami obcymi, zostawiania w takich miejscach?
Bardzo dobry pomysł, super. U nas w sąsiednich miejscowościach już coś takiego jest. Także no, tylko chwalić.
Dzisiaj jest Dzień Wolnych Książek tak zwanych, czyli wymiany książek z osobami obcymi, na przykład można wziąć sobie z takiej biblioteczki albo zostawić. Czy pan z czegoś takiego korzysta albo
Tak, korzystam.
Często?
No tak 2 razy w tygodniu.
Ja mam tyle książek, że nie wiem, co mam z nimi zrobić.
To my podpowiemy. Tam jest taka biblioteka, taki regał.
Ale ta gablota akurat się nie zmieści na tyle książek, co ja mam.
Ale jest taka akcja uwalniania książek, Dzień Wolnych Książek i wymiany książek bez sprzedaży, tylko jeżeli już przeczytaliśmy jakąś, to możemy komuś podarować, właśnie zostając w czymś takim.
Kochanie, kto weźmie tam romansidła, jak ja tam włożę?
Właśnie biorą. Wszystkie książki są mile widziane.
Wszystkie? To bardzo chętnie ja im tam powtykam. Bo naprawdę mam ciekawe książki i na rynek po 2 złote sprzedaję. A chętnie bym właśnie dała, żeby sobie ktoś to wziął.
Książką, którą chcemy się podzielić, możemy też zostawić lub wziąć ze specjalnie przygotowanych półek. Miejsca wymiany można znaleźć w kilku kaliskich restauracjach i kawiarniach. Jedną z nich jest Cafe Calisia w Alei Wolności. Półka w lokalu stanęła wiele lat temu i z powodzeniem działa do dzisiaj.
Mamy jakby stałe, konkretne osoby, które przychodzą, sprawdzają, przynoszą swoje książki, zabierają te, które mamy tutaj, czytają i zwracają.
Jakie książki można znaleźć? To jest taka literatura łatwa i przyjemna, czy może też takie klasyczne pozycje?
Jest tutaj wszystko, tak naprawdę od romansów po encyklopedię, także myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie.
Czyli warto przyjść i się wymienić w ten sposób.
Tak, jak najbardziej, tym bardziej, tym jakby jeżeli ktoś dąży do minimalizmu teraz i nie ma co zrobić z książkami, to myślę, że warto je tutaj przynieść i zostawić.
Faktycznie różne książki. Warto zwrócić uwagę na numer, na rok wydania. 1948. Jest też specjalny regał, który Miejska Biblioteka Publiczna ustawiła przy Liceum Adama Asnyka. Tam praktycznie każdego dnia można znaleźć coś nowego i zobaczyć osoby korzystające z book crossingu. Podobne stoją, jeśli pogoda pozwala, przy wejściach do niektórych filii kaliskiej książnicy, a na pewno w każdej z nich jest półka z uwolnionymi książkami, które przynoszą mieszkańcy. Trafiają się nowe i stare, łatwe, lekkie i przyjemne, klasyka literatury i egzemplarze popularno-naukowe. Każda przekazana książka trafia do działu gromadzenia i opracowania zbiorów. Jest oglądana przez pracowników. Część trafia do zbiorów placówki.
Dla nas, bibliotekarzy, liczy się coś więcej. Istotne są także pieczęcie, pewne dedykacje. Zdarza się, że wśród uwolnionych książek, wśród książek przekazanych bibliotece nieodpłatnie, zdarzają się takie, które mają dla nas wartość bezcenną tak naprawdę i dlatego zachęcamy, aby, no nie chciałam powiedzieć tego głośno, ale jednak powinnam, nie wyrzucać książek. Proszę przekazywać je do biblioteki. Tutaj doświadczeni bibliotekarze w dziale gromadzenia i opracowania zbiorów naprawdę dokładnie każdą książkę oglądają. I później ta książka tak naprawdę właściwie w akcji book crossingu, ale nie tylko, chodzi o to, że ma drugie życie. Czy jest to życie na bibliotecznym regale, czy w półce z uwolnionymi książkami.
Takie uwolnione przez bibliotekę książki zawsze mają specjalną pieczęć. Po pierwsze, dzięki temu osoba, która wzięła tytuł, pamięta o idei wymiany i krążenia tomów. Druga sprawa to fakt, że czasami książki znikały z półek hurtowo, a później można je było kupić na targowiskach, więc to też swego rodzaju zabezpieczenie przed takim puszczeniem w obieg wolnych książek. Book crossing jest ciekawą opcją na wakacje. Można książkę zabrać w podróż i zostawić w miejscu, gdzie odpoczywamy, bez martwienia się o konieczność oddania do biblioteki w terminie. Jest też specjalna strona w internecie bookcrossing.pl, na której można się zarejestrować i śledzić aktualną mapę uwolnionych książek oraz dodawać swoje zostawione tytuły i miejsca ich oczekiwania na nowego czytelnika. W tym roku Fundacja Book Crossing Polska zorganizowała w ramach Święta Wolnych Książek głośne czytanie, do którego mogły dołączyć placówki oświatowe oraz wszystkie organizacje, w których są osoby lubiące czytać. W Kaliszu akcję zorganizowano w filii numer 2 MBP.
Przed nami idealny letni dzień. Nie za gorąco, nie za zimno, tak w sam raz. Zapraszam na prognozę pogody na najbliższą dobę dla Kalisza i okolic. Dzisiejszy wieczór z zachmurzeniem umiarkowanym, na termometrach 23 stopnie. Noc pogodna, temperatura spadnie do 16 stopni. Środa pełna słońca, maksymalnie 27 stopni. Ciśnienie stabilne 1018 hektopaskali, wiatr słaby i umiarkowany ze wschodu. I na dziś to wszystko. Nieustannie zachęcamy Państwa do zaglądania na nasz portal faktykaliskie.pl. Tu na bieżąco publikujemy informacje z Kalisza i regionu. Ja dziękuję za wspólny czas. Do zobaczenia.